Dzień dobry, Julia Lis. Witam Państwa w środę i zapraszam na wydarzenia Telewizji Zabrze.
Wiele działań inwestycyjnych zrealizowano w tym roku w naszym mieście. 2023 rok upłynął pod znakiem wielu inwestycji. Warto przypomnieć niektóre z nich. Oddane do użytku w tym roku przedłużenie Alei Korfantego usprawniło komunikację pomiędzy północnymi dzielnicami Helenką, Grzybowicami, Rokitnicą i Mikulczycami z centrum naszego miasta. Przebudowano skrzyżowanie z ulicą 11 listopada oraz z ulicą Mickiewicza, a także wybudowano ronda łączące Aleję Korfantego z ulicami Tarnopolską i Brygadzistów. Wartość tej inwestycji to ponad 52 miliony złotych. Dobiega końca budowa centrów przesiadkowych, które usprawnią komunikację. To jedna z najważniejszych inwestycji komunikacyjnych w mieście. Koszt budowy obu obiektów to 132 miliony złotych, z czego ponad 95 milionów wynosi unijne dofinansowanie. Trwa budowa czwartej trybuny. Na tę inwestycję miasto Zabrze pozyskało 45 milionów złotych dofinansowania. Umowę na dokończenie budowy stadionu imienia Ernesta Pola w Zabrzu podpisano w ratuszu 16 czerwca 2023 roku. Wśród zrealizowanych w 2023 roku inwestycji były też te służące rekreacji mieszkańców. W Grzybowicach na terenie dawnego wyrobiska gliny powstał geopark. Przywrócony mieszkańcom teren rekreacyjno-edukacyjny, zrekultywowany dzięki pozyskanym przez miasto środkom unijnym, stał się przestrzenią, w której można spędzić atrakcyjnie czas na wiele sposobów. W Kończycach i Maciejowie powstały tężnie solankowe, a na osiedlu Janek wodny plac zabaw. Trwa także rewitalizacja Parku Hutniczego. Prawie 5 milionów przeznaczono na nową siedzibę Centrum Rehabilitacji Dzieci i Młodzieży. Przeniesione z ulicy 3 Maja do pasażu Areny Zabrze Centrum, mające do dyspozycji 46 wyposażonych w niezbędny sprzęt pomieszczeń, służyć będzie podopiecznym placówki, którzy będą mogli korzystać z nowoczesnych form terapii. Z kolei kompleksowy remont budynku przy ulicy Bytomskiej 24 w Biskupicach sprawił, że osoby z niepełnosprawnościami i ich rodziny znalazły swoją przystań. To właśnie tu, z myślą o nich, otwarto filię Środowiskowego Domu Samopomocy oraz Centrum Opieki Dziennej i Wytchnieniowej. O to, by podopieczni czuli się w tych miejscach dobrze zaopiekowani, dba wykwalifikowana kadra, pod okiem której prowadzone są zajęcia i rehabilitacja.
Upływający właśnie rok był także dobry dla naszych czworonożnych przyjaciół, którzy opuścili stare schronisko dla bezdomnych zwierząt i przenieśli się do nowej siedziby. Oddany w czerwcu nowoczesny obiekt służy jako wzór dobrych praktyk, czego przykładem jest chociażby niedawna wizyta delegacji z Warszawy, która zwiedziła zabrzańskie schronisko. Nadchodzący rok zapowiada się równie pracowicie. Powstaną m.in. kolejne miejsca rekreacji, drogi, a jeden z charakterystycznych symboli naszego miasta, Admiral Palast, zyska nowe oblicze.
W Państwowej Szkole Muzycznej w Zabrzu odbył się koncert, dzięki któremu można było poczuć wyjątkowy świąteczny klimat.
Jak co roku spotykamy się właśnie na tych koncertach świątecznych, które się cieszą ogromną popularnością. Jak zwykle w tym okresie przygotowujemy utwory związane ze świętami Bożego Narodzenia, ale nie tylko. A ciekawostką na tym koncercie będzie to, że będą też występować nauczyciele.
Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda.
Uczniom i nauczycielom na pewno będę życzył wszystkiego co najlepsze, ale przede wszystkim tego, żeby te swoje talenty muzyczne pielęgnowali i się nimi cieszyli i przede wszystkim mieszkańcom między innymi naszego miasta, żeby tymi swoimi talentami dawali radość.
Jestem uczennicą szóstej klasy drugiego stopnia, ostatniej klasy szkoły muzycznej. Gram na skrzypcach w klasie pani Aleksandry Buczek. Na koncercie będą różnorodne utwory, będą m.in. utwory z muzyki filmowej, na przykład z Meridy Walecznej. Będziemy także grali utwory z opery, a także marsz. I na końcu oczywiście kolenda.
Z okazji świąt chciałam życzyć wszystkim radości, radości z grania, radości także z życia, ze swoich talentów. Bardzo bym chciała też życzyć wytrwałości, bo nie jest to najprostsza rzecz.
Jestem uczniem szóstej klasy pierwszego stopnia, to jest ostatnia w pierwszym stopniu i będę śpiewać w chórze na dzisiejszym przedstawieniu. Zaprezentujemy m.in. kolędę Hej w Dzień Narodzenia. Z okazji świąt życzyłbym miłej, spokojnej atmosfery i rodzinnego muzykowania.
Przedstawiciele stowarzyszeń i fundacji wzięli udział w corocznym spotkaniu opłatkowym. Była to doskonała okazja do podsumowań oraz złożenia sobie życzeń.
Spotykamy się z przedstawicielami zabrzańskich organizacji pozarządowych trzeciego sektora na tradycyjnym spotkaniu opłatkowym podsumowującym ten rok 2023, w którym organizacje pozarządowe realizowały szereg projektów, programów na rzecz mieszkańców Zabrza.
Tych stowarzyszeń jest ogrom. One są wspierane przez Urząd Miejski, przez panią prezydent. Dostają dotacje, dostają siedziby, dostają środki na utrzymanie i na działalność. I chcemy, żeby miasto żyło mieszkańcami, bo w mieszkańcach jest siła. To są instytucje niezależne, pozarządowe, ale wszyscy działamy dla dobra miasta.
Ten rok to trzy takie duże projekty współfinansowane przez miasto Zabrze. Projekt związany z mediacjami rówieśniczymi, czyli projekt skierowany typowo do młodzieży. Projekt pod nazwą Triatlon Profilaktyczny, czyli taki projekt, gdzie alkogogle wykorzystujemy w celach uczenia młodych ludzi profilaktyki i tego, jak ważna jest abstynencja alkoholowa. Projekt Moc Pamięci to projekt skierowany do seniorów, gdzie ćwiczymy z nimi pamięć, czyli podnosimy ten komfort życia w obszarze i fizycznym, i psychicznym, bo te obszary się bardzo łączą. No i teraz taka ostatnia nasza akcja świąteczna to akcja Serce dla Seniora, kiedy gromadzimy produkty do paczek dla seniorów Przed świętami. No oprócz tego oczywiście jeszcze były kolonie, jeszcze były warsztaty dla młodzieży, więc tych rzeczy było naprawdę bardzo dużo. W pracy organizacji pozarządowych ważny jest ten moment takiego zatrzymania się, żeby się zastanowić, co nam się udało zrobić, co jeszcze przed nami, ale też na przykład z kim możemy robić nowe rzeczy, bo to też jest jakby bardzo istotne. Czasem może się okazać, że są na terenie naszego miasta takie organizacje, które robią podobne działania i warto połączyć siły, bo wtedy zawsze działamy bardziej efektywnie.
Mieliśmy taką 34. rocznicę powstania naszej organizacji tutaj w Zabrzu. W związku z tym udało nam się zorganizować szereg różnego rodzaju imprez związanych z tematyką wschodnią. Organizujemy również takie prelekcje dla osób z naszego stowarzyszenia. Są to one związane z publikacjami książek o tematyce wschodniej.
To ogromne serca uskrzydlające osoby, które nie mówią o tym, co trzeba zrobić dobrego. One po prostu patrzą, widzą, widzą więcej, robią więcej, kochają bardziej. Dlatego bardzo sobie cenię, że mogę właśnie z organizacjami pozarządowymi siąść do wspólnego stołu i powiedzieć dziękuję.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.